To jest Poczta T V, nazywam się Bartosz Roman i zapraszam na przegląd najważniejszych i najciekawszych informacji z Poczty Polskiej. Pokażemy, jak prezentowaliśmy się na festiwalu Pol'n'Rock. Opowiemy o sierpniowym spotkaniu kadry menadżerskiej w Warszawie. Zajrzymy do naszych koleżanek i kolegów z Banku Pocztowego. Zapytamy się, czym jest Akademia Poczty Polskiej. Najpierw jednak najświeższe informacje. Od dwudziestego piątego sierpnia ograniczyliśmy przyjmowanie przesyłek zawierających towary do Stanów Zjednoczonych. To reakcja na nowe rozporządzenie amerykańskich władz celnych. Do tej pory towary o wartości do ośmiuset dolarów były zwolnione z opłat. Teraz każda przesyłka handlowa podlega odprawie celnej, niezależnie od jej wartości. Ograniczenie obejmuje paczki, listy z deklarowaną wartością, przesyłki Global Express i E M S. Wciąż można nadawać dokumenty i zwykłą korespondencję. Jednak kolejni operatorzy lotniczy ograniczają przyjmowanie przesyłek na pokłady swoich samolotów. Poczta Polska monitoruje sytuację wspólnie z partnerami Post Europe i U P U. Nadanie paczek zostanie wznowione, gdy tylko będzie to możliwe. W mediach sytuację tłumaczy ekspert Poczty Polskiej Paweł Witkowski, dyrektor Biura Operacji Logistycznych. Bony żywieniowe. Standard, nie wyjątek. Jedna z telewizji informacyjnych oskarża Pocztę Polską o niejasne zasady przetargu na bony żywieniowe. Dwa argumenty uzasadniające tezę. W warunkach przetargu zaznaczyliśmy, że bony mają być w tradycyjnej papierowej formie oraz francuskie korzenie prezesa poczty. Ze względu na złożoną strukturę naszej działalności, tradycyjne bony papierowe były najlepszym rozwiązaniem. Każdy dostawca mógł się dostosować do warunków przetargu. O sprawę zapytaliśmy dyrektor Monikę Zgierską.
Obecnie dostarczamy naszym pracownikom bony w tradycyjnej papierowej formie, takich kuponów do realizacji w sklepie. Ta forma obowiązuje w poczcie już od kilku lat, przyjęła się, ale chcielibyśmy ją zastąpić czymś bardziej nowoczesnym, wygodniejszym dla pracowników. I trwają już prace nad tym, ażebyśmy mogli pracownikom dostarczyć karty przedpłacone, którymi będzie można zapłacić za artykuły spożywcze w najbliższym sklepie lub nabyć posiłek w punkcie gastronomicznym.
Renta z opóźnieniem? Pomogliśmy. Starsza mieszkanka Wejherowa miała trudność z odbiorem renty. Nie była w stanie podejść do domofonu, zanim listonosz odszedł. Sprawą zainteresowały się media i Rzecznik Praw Obywatelskich.
Ale jeszcze zanim o sprawie zrobiło się głośno, Poczta Polska już działała. Klientka została objęta indywidualną obsługą. Listonosz ma jej numer telefonu, wie, że trzeba poczekać i zawsze to robi. Dodatkowo ustanowiono pełnomocnika pocztowego, który może odbierać świadczenia w jej imieniu. Ta sytuacja pokazuje, że za każdą trudnością stoi człowiek i że warto słuchać i reagować, zanim problem stanie się newsem. Platforma Usług Cyfrowych. Cyfryzacji usług Poczty Polskiej ciąg dalszy. Wszystkie narzędzia potrzebne do korzystania w domu i w firmie z e-doręczeń i e-poleconego w jednym miejscu. O Platformie Usług Cyfrowych opowiada Kinga Dobrzyń.
Opowiem dzisiaj o platformie e-usług. To jest platforma, zwykły marketplace, na którym zarówno klienci detaliczni, czyli ja, Kinga Dobrzyń, jak również osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, małą bądź dużą, mogą zakupić sobie e-doręczenia i e-polecone. Wchodzę na platformę, loguję się przy wykorzystaniu bankowości elektronicznej, czyli jeden z najbardziej powszechnych środków, i mogę kupić w pakiecie liczbę e-poleconych, jakie chcę wykorzystać w danym momencie w ramach swojej skrzynki.
Ale mogę też tam normalnie korzystać z doręczeń, które są darmowe.
Tak, prosto z platformy przejdziemy do swojej skrzynki, zarówno e-poleconego, jak i e-doręczeń. E-doręczenia, nic się tutaj nie zmienia, są dla zwykłych Kowalskich darmowe. Dla przedsiębiorcy to mamy cały pakiet nowości. Są to usługi Poczty Polskiej i usługi naszego partnera K I R. Sprzedajemy tam pieczęć elektroniczną, certyfikat, czyli wszystkie te niezbędne produkty i usługi, które pozwalają klientom korzystać z usług e-poleconej i e-doręczenia. Również ci klienci mogą przejść z poziomu platformy do swojej skrzynki, którą mają aktywną. To jest nasza bardzo duża satysfakcja, że w końcu w jednym miejscu, skracając dostęp do naszych usług, w ramach Poczty Polskiej uruchomiliśmy portal, gdzie mamy dostęp do e-poleconego i e-doręczeń.
We Fromborku odbyło się wyjątkowe plenerowe spotkanie literackie z Violettą Piasecką, autorką bestsellerowej serii opowieści Otuleni syberyjskim wiatrem.
Jolu, masz zielone światło, pisz teraz tą swoją wymarzoną syberyjską historię.
Gorąca atmosfera, pyszny tort, a przede wszystkim wspaniali czytelnicy. Spotkanie we Fromborku to kolejne wydarzenie z literackiego cyklu Placówka Kultura organizowanego przez Pocztę Polską. Autorce powieści towarzyszyła doktor Ewelina Kostrzewska, ekspertka od historii dziewiętnastego wieku, a spotkanie poprowadziła dziennikarka Miłka Skalska. Uczestnicy wysłuchali rozmowy o kulisach powstawania książek, nie zabrakło też książkowych niespodzianek i okazji do zdobycia autografu oraz wspólnego zdjęcia.
Kosmiczny mural na ścianie Poczty Polskiej w Kielcach. Pierogi i Sławosz Uznański na ścianie Poczty Polskiej przy Placu Niepodległości w Kielcach. Odsłonięto wyjątkowy mural, który przedstawia statek kosmiczny, astronautę i pierogi, nawiązując do nietypowego elementu ekwipunku polskiego astronauty. Upamiętnia misję Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego, drugiego Polaka w kosmosie. Projekt autorstwa Jakuba Kamińskiego został wyłoniony w ogólnopolskim konkursie.
Poczta Polska jest i z tego się bardzo cieszymy, mówi Jurek Owsiak. My też się cieszymy, że mogliśmy znowu zagrać z Jurkiem. W festiwalowej strefie pocztowej królowała kreatywność. Uczestnicy tworzyli własne znaczki, wysyłali kartki w festiwalowym klimacie i bawili się w interaktywnej przestrzeni przygotowanej specjalnie na tę okazję.
Poczta Polska jest i z tego się bardzo cieszymy. Sam już wysłałem chyba z piętnaście kartek pocztowych, znaczki personalizowane.
Jesteśmy obecni na Pol'and'Rock Festival. Za mną piękne stoisko Poczty Polskiej. Klienci, jak widać, w kolejce z dużym zainteresowaniem nadają pocztówki, naklejają znaczki. Nasza usługa cieszy się dużym zainteresowaniem.
Jesteśmy drugi rok na Pol'and'Rocku i bardzo sobie życzymy i wszystkim, żeby te nasze stanowisko i nasze, nasz udział tutaj trwał przez kolejne lata.
Bardzo super stoisko, takie żywe, tak jak to było za dawnych lat. Bardzo wam dziękujemy, że jesteście, że naklejacie znaczki, mamy pocztówki.
Stoimy, żeby wysłać kartkę.
A do kogo?
Do mojego męża, który nie wie, albo inaczej nie wiedział do tej pory, że tutaj jestem.
Czekamy tutaj w kolejce, żeby wysłać kartkę do mamy, że wszystko z nami w porządku. Zawsze się meldujemy mamie, żeby wiedziała, gdzie jesteśmy.
Bardzo pozytywne emocje, bardzo fajna niespodzianka. Przyjemnie wysłać taką pocztówkę i do siebie, i do przyjaciół. Bardzo fajna inicjatywa.
Kontaktujemy się ze światem, a dzięki Poczcie Polskiej mamy okazję to robić po raz kolejny. Za co bardzo dziękujemy. Cześć, siema.
Na początku sierpnia w warszawskiej siedzibie Poczty Polskiej odbyło się spotkanie kadry menedżerskiej spółki. Po co? O czym rozmawiano i czy takie spotkania odbywać się będą w przyszłości? Opowiada prezes Poczty Polskiej oraz uczestnicy spotkania.
Od początku tego roku zdecydowaliśmy, że Raz na miesiąc spotykamy się z kadrą dyrektorską, czyli zarówno z przedstawicielami infrastruktury, logistyki, jak i sprzedaży, po to, żeby w pierwszej kolejności przejrzeć wyniki finansowe. Dzisiejsze spotkanie ma na celu spojrzenie na półroczne wyniki finansowe, a każde kolejne co miesiąc będzie miało na celu no, omawianie bieżącej sytuacji i dodawanie elementu projektów, czyli pierwszy cel jest przechodzenie przez finanse. Tutaj bardzo, bardzo mi zależy razem z kolegami z zarządu, żebyśmy mieli symetryczną, równą wiedzę o tym, jak, jakie cele finansowe udaje nam się osiągnąć, no ale one są ściśle powiązane z projektami, które robimy, a tych projektów jest no, ponad setka w tej chwili. One się zmieniają, ale są cały czas w bardzo dużej liczbie, więc bardzo istotna jest ta komunikacja bezpośrednia. E, oczywiście mamy dziesiątki spotkań pośrednich za pośrednictwem Teamsów, czy telefonów, czy, czy jakichkolwiek urządzeń. Natomiast raz w miesiącu uważam, że naprawdę należy się spotkać, żeby tą informacją się wymienić. Bardzo istotnym elementem jeszcze jest to, co chciałem dopowiedzieć, że od przyszłego roku chcemy, żeby te spotkania odbywały się poza Warszawą. Od stycznia będziemy takie spotkania robić w regionach, bo będziemy chcieli bardzo silnie włączyć komponent regionalny, to znaczy, żeby regionalne, regionalni menadżerowie, ale i pracownicy mieli okazję do spotkania z nami i do przedstawienia nam sytuacji w, w każdym z regionów. Także to są naprawdę istotne spotkania takie kroczącego planu transformacji.
To przede wszystkim wyrównanie wiedzy, lepsza komunikacja, więcej informacji na temat projektów, no i oczywiście ta cała wiedza dla mnie jest niezbędna, gdzie mogę przekazać ją później bezpośrednio do moich mikronaczelników, a wówczas mamy wyrównaną wiedzę jako cała jednostka.
Komunikacja jest najważniejsza, a takie spotkania taką komunikację poprawiają i pozwalają jak gdyby tą informację, którą tutaj e, e, uzyskujemy, przekazywać dalej naszym pracownikom i przez to jak gdyby cała ta wiedza wędruje w dół i pozwala nam wszystkim e, efektywnie pracować.
Bank Pocztowy obchodzi w tym roku trzydziestopięciolecie obecności na polskim rynku. Blisko sześćset pięćdziesiąt tysięcy klientów korzysta z rachunków osobistych, kredytów gotówkowych, lokat, kont oszczędnościowych i ubezpieczeń oferowanych przez Bank Pocztowy. Jego siłą jest dostęp do rozległej sieci Poczty Polskiej i unikalny na polskim rynku model bankowości. Klienci w całym kraju, także w najmniejszych miejscowościach, gdzie często nie ma nawet bankomatu, mogą w placówkach banku i Poczty Polskiej otworzyć konto, wpłacić i wypłacić gotówkę, czy skorzystać z podstawowych usług finansowych.
To również wyjątkowe rozwiązanie, takie jak unikalna na polskim rynku usługa dostarczania gotówki do domu przez listonosza. Wygodne zwłaszcza dla osób starszych lub z ograniczoną mobilnością. Usługa ta została doceniona przez najnowszy ranking Złoty Bankier, zdobywając pierwsze miejsce w kategorii Usługa z misją. Zajrzymy do jednej z placówek Banku Pocztowego, gdyż pojawiła się właśnie atrakcyjna oferta dla nowych klientów.
Od pierwszego sierpnia mamy bardzo atrakcyjną promocję dla klientów, którzy otworzą nowe konto osobiste z kontem oszczędnościowym. Ta atrakcyjna oferta to jest siedem procent na koncie oszczędnościowym, czyli takie oprocentowanie środków, jakie klient, y, mm, przeleje na rachunek oszczędnościowy. I ta oferta jest dostępna dla takich klientów, którzy jeszcze w banku pocztowym R O R u nie posiadają. Konto daje wszelkie dostępne, e, na rynku funkcjonalności, takie jak chociażby, e, popularne płatności mobilne, w tym Blik, takie jak aplikacja mobilna, w której można na co dzień bardzo wygodnie i prosto korzystać z rachunku, a także wiele, wiele innych korzyści, które są dostępne z kontem z kartą. Konto można otworzyć w placówkach pocztowych, w placówkach banku pocztowego, Poczta Polska Finanse, a także przez internet.
Jeżeli chcę je otworzyć online, co mam zrobić, na jaką stronę wejść?
Przede wszystkim należy wejść na stronę pocztowy kropka p l i tu będzie dostępny proces otwarcia rachunku, e, przez W W W. Wchodzimy na stronę internetową banku i jak widać od razu, e, pokazuje się promocja siedem procent, o której w-, rozmawialiśmy. Wystarczy wejść na baner, który pokazuje, e, otwórz konto i z tego miejsca wejdziemy we wniosek o otwarcie rachunku.
Jakie dokumenty muszę przygotować?
Już na pierwszej stronie pojawia się informacja o tym, jakie, e, dokumenty i, e, i co trzeba przygotować, aby rozpocząć proces. Przede wszystkim jest to dowód osobisty, czyli dokument tożsamości. Może to być także paszport. Trzeba mieć ze sobą telefon komórkowy, a także adres e-mail i dostęp do poczty elektronicznej. Proces otwarcia rachunku online jest bardzo prosty, intuicyjny. E, stosujemy też wiele elementów obrazkowych, które, e, ułatwiają klientowi wybór odpowiednich opcji.
Od września mamy także drugą promocję. Klienci, nowi klienci banku, którzy zdecydują się otworzyć w banku konto z kartą i aktywnie korzystać z tego konta, mogą zyskać do siedmiuset złotych. Oznacza to, że otwierając konto w banku pocztowym można zarówno skorzystać z konta oszczędnościowego oprocentowego, oprocentowanego na siedem procent w skali roku, jak również uzyskać do siedmiuset złotych. Myślę, że jest to oferta, która jest konkurencyjna rynkowo, dlatego że otwierając rachunek z kartą i aktywnie korzystając z tego rachunku można uzyskać siedemset złotych, a jednocześnie można skorzystać z promocji, która pozwala na uzyskanie siedmiu procent na koncie oszczędnościowym. To konto jest całkowicie bezpłatne, jego założenie jest bezpłatne, korzystanie z, z konta jest także bezpłatne. Jeżeli klient decyduje się na kartę do konta i aktywnie korzysta z tego konta, korzysta z karty, dokonuje płatności, ten rachunek także i, i karta także jest całkowicie bezpłatna.
Akademia Poczty Polskiej, czyli system wewnętrznych szkoleń Poczty Polskiej, a w niej między innymi naczelnicy mikroregionów. O Akademii, naczelnikach i planach na przyszłość z Katarzyną Geisler, dyrektorką Biura Szkoleń Rozwoju Pracowników, rozmawiała Joanna Trzaska-Wieczorek.
Akademia Poczty Polskiej to brzmi dumnie, a powiedz, na czym polega tak w praktyce ten projekt?
Tak, powołaliśmy taki projekt, który przede wszystkim jest ściśle związany ze wspomnianym przeze mnie przed chwilą planem transformacji. Jego takim głównym celem jest wsparcie kadry menedżerskiej w przeprowadzeniu wszystkich pracowników całej spółki przez zmiany, z którymi mamy do czynienia. Mhm.
Trwają szkolenia naczelników mikroregionów, czy też jak ich czasami nazywamy, mikronaczelników. I powiedz, co to za funkcja, bo tak naprawdę wcześniej nie mieliśmy takiego stanowiska w strukturach Poczty Polskiej i czego uczą się tak naprawdę w ramach Akademii Poczty Polskiej właśnie naczelnicy mikroregionów?
Naczelnicy mikroregionów to rzeczywiście zupełnie nowa rola w naszej organizacji. Takim nadrzędnym celem, który przyświecał przy powoływaniu tej roli, przy powoływaniu tych osób, jest przeniesienie tej odpowiedzialności, decyzyjności na poziom regionu. No to jest bardzo istotne, ponieważ to oni, ci ludzie właśnie, są najbliżej naszych pracowników, najbliżej lokalnych spraw, najbliżej, dokładnie, najbliżej lokalnej społeczności i dzięki temu mogą podejmować decyzje, które wpisują się idealnie w taki regionalny krajobraz tego miejsca, w którym akurat, akurat zarządzają.
I najlepiej je znają.
Dlatego, że to kadra menedżerska zawsze jest na pierwszej e, takiej linii kontaktu z naszymi pracownikami. To do niej właśnie pracownicy zgłaszają się ze swoimi problemami dotyczącymi dnia codziennego, problemami związanymi z realizowanymi zadaniami. W związku z tym e, chcieliśmy ich móc Chcieliśmy ich wesprzeć trochę zarządczo na samym początku po to, żeby mogli, ty, żeby mogli tych wszystkich pracowników doopiekować. W związku, tak, po to, żeby te decyzje były jak najlepsze.
Po to, żeby te decyzje były jak najlepsze.
Myślę, że to jest warte podkreślenia na koniec powiedzieć, że ten projekt będzie dotyczył absolutnie wszystkich menedżerów naszej spółki, tak? Czyli od poziomu kierowników zespołów, kierowników do spraw operacji, dowódców zmiany, kierowników sekcji, przez naczelników mikroregionów, którymi już się opiekujemy, po kadrę menedżerską wyższego szczebla.
To tylko fragmenty ciekawej rozmowy. Całość dostępna jest na naszym kanale YouTube i w intranecie. To wszystko, co przygotowaliśmy w tym odcinku Poczta T V. O czym warto powiedzieć w następnym odcinku? Piszcie na adres mailowy poczta T V małpa poczta myślnik polska kropka p l. Do zobaczenia.